Las. W blasku iskier jawi się historia, tyle zdarzeń miało barwę ognia. Przy ognisku zasiadły wspomnienia dziejów kraju uczą nas.
Tosia, chodź tutaj. Tosia, Tosia.
W blasku iskier jawi się historia, tyle zdarzeń miało barwę ognia.
Mural, który tutaj oglądamy, to nowoczesna forma prezentacji patriotycznych wartości. Grafika ta przedstawia koncentrację wojsk powstańczych w Barcinie na rynku w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w styczniu.
To naszym obowiązkiem, naszego pokolenia jest kultywowanie pamięci o tych wydarzeniach, tradycji i historii.
Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.